Cześć widzowie, jestem Piotrek i witam was w drugim odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy drapać Deutz-Fahrem i orać Valtrą i będziemy jeszcze sprowadzać maszyny z biogazowni. Tu mam Deutz-Fahra siedem dwa jeden zero, bodajże dwustukonny. Jedziemy nim po drapak. Będziemy drapać na polach oba. Na tym i na tamtym. A Valtrą będę orał. W sumie to pracownika zatrudnia, a ja będę orał już. Je, o, może zjadę jeszcze tym ciągnikiem. Sprzedam ile? Z piętnaście minut temu przed odcinkiem ten kiszonkę.
A.
To jeszcze, to jeszcze mam pozostałe resztki po tym, po kiszonce. Krów jeszcze nie mam, bo niepotrzebne mi, bo za daleko je mam. Ale J C B bym mógł jeździć, tylko że nie chce mi się.
Mm.
Jedziemy teraz na gospodarstwie, tu ściąłem drzewo, jeszcze go nie sprzątnąłem. Jest u mnie brali, dlatego tak się śmieję, bo przecież nie mógł pójść sobie, bo nagrywam, a przyszedł do mnie i płakał, żeby zostać.
Jak, jak zostawicie pod tym odcinkiem suba i pięćdziesiąt łapek w górę, będzie vlog z orania ciapkiem. O, a tak mam masejka. Ile u mnie jest? dwadzieścia dni u mnie jest. I taki o, wysłużony już trochę. Bo jak jeszcze nie było Deutz-Fahra, to on był najsilniejszy. Bo miałem jeszcze ciągnik wypożyczony, ale wczoraj zwróciłem. Bo nie mogłem wyjechać ciągnikiem i musiałem sobie wypożyczyć taki większy. Takiego case'a. No. I zaraz sobie ten... Zaraz będziemy rozlewać gnojowicę Valtrą, a potem będziemy orać. Jeszcze na, jak mi się uda na odcinku, to jeszcze zasieję. <clears throat> W razie czego to nie będzie żadnych takich funny moments czy coś w tym stylu. O, i teraz bierzemy Valtrę i, i tu będzie pod tą halą bodajże zboże, nie zboże, kukurydza będzie, rzepak. Patrzcie, co się dzieje, jak staje Valtrą z beczką. Widzieliście, jak Valtra stanęła nagle i się ruszała?
Tak jak mówiłem, łapkę w górę i subskrypcję i będzie vlog z orania ciapkiem. Pod kukurydzą. O matka, nie opuściłem tego wozu asaj jakiegoś tam. Beczki, o, po prostu nie opuściłem. Jak widzicie, mam dwadzieścia tysięcy, bo zostało mi po zakupie tego.